Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Cześć, dzień dobry. Nazywam się Bogdan Smolorz, jestem, jak wiecie, piekarzem od lat czterdziestu pięciu. A dzisiejsze spotkanie jako kontynuacja tego na temat mielenia domowego ziarna na zboża i płatki. No muszę to pociągnąć dalej, bo Państwa reakcji jest sporo i poruszę temat dzisiaj bardzo kontrowersyjny. I myślę, że część osób po tym, po tych moich wypowiedziach odsubskrybuje mnie. Nie wszystkim się to będzie podobało. <clears throat> Oczywiście większość z Was albo część z Was się nie zgodzi.